Powoli, Szanowni Państwo, rozkręca się karuzela wyborcza. Wybory samorządowe dwa tysiące dwudziesty czwarty wkrótce. Przypominam wszystkim, że siódmego kwietnia spotkamy się przy urnach, aby wybrać swoich radnych, przedstawicieli w miastach. Mówię tutaj o Sieradzu, mówię o Łasku, mówię o Zduńskiej Woli. To ważny chyba akt i ważny moment dla nas wszystkich. Szanowni Państwo, do tej pory udało nam się nagrać dwa programy z przedstawicielami różnych komitetów wyborczych i kandydatami jednocześnie na prezydenta miasta Sieradza. Między innymi to byli pan Michał Terka, który zgłosił swój akces i chęć kandydowania na prezydenta. Był to również Michał Pabich, jest również pan prezydent Osiewała. Chcieliśmy w dniu dzisiejszym, Szanowni Państwo, puścić pierwsze audycje po to, żebyście mieli okazję poznać bliżej kandydatów na prezydentów. Do tej pory udało nam się, tak jak powiedziałem, zrobić dwa programy. Pan prezydent Osiewała niestety jest chory. Mieliśmy nagrywać pierwszy program z prezydentem obecnie urzędującym w piątek. Niestety choroba nie pozwoliła mu przybyć do Open Hair Cafe, gdzie realizujemy wszystkie programy. Dzisiaj jest podobna sytuacja. W związku z tym ustaliliśmy wspólnie na kolegium redakcyjnym, że audycje, które do tej pory zostały nagrane, emitowane będą od środy od godziny osiemnastej, również na stronie internetowej w w w kropka osiem t v r kropka p l i na naszym profilu Facebook. Mam nadzieję i tego życzę prezydentowi Osiewale, żeby w środę był już w formie, żebyśmy mogli się spotkać i nagrać ten program, po to, żeby ten cykl audycji już wkrótce mógł ruszyć. Zachęcam do oglądania tych programów, bo to Państwu pozwoli wyrobić sobie zdanie, który z kandydatów na dzisiejszy dzień dla Państwa jest najlepszy i spełnia Państwa oczekiwania. Mówiąc o programach wyborczych, powiem również, że w tej chwili mamy trzech kandydatów na burmistrzów Łasku. Między innymi pośród nich jest jedna kobieta, pani Monika Mrowińska, jest Sylwester Florczak i obecny starosta Łaski, pan Piotr Wołosz. Te audycje nagramy już w czwartek, a pierwsza emisja tych audycji dla mieszkańców powiatu łaskiego, dla Łasku, dla wszystkich będzie emitowana już w piątek po godzinie osiemnastej, również w telewizji internetowej i na stronie naszego Facebooka. Szanowni Państwo, w międzyczasie do wyborów zorganizujemy również debaty tematyczne. Jeżeli macie jakieś sprawy dotyczące mieszkalnictwa czy innych obszarów życia miast, mówię tu o Zduńskiej Woli, Łasku i Sieradzu, dzwońcie do nas, piszcie, jesteśmy otwarci dla Was. Możecie przesyłać do nas wszystkie pytania, wszystkie wątpliwości, jakie mieliście i macie. Wszystkie propozycje dotyczące tego, w którą stronę powinny pójść nasze miasta. My takie pytania i te propozycje kandydatom na prezydentów przedstawimy. Mam nadzieję, że ta interakcja pomiędzy ósemką Telewizją Regionalną a państwem będzie w tym okresie dosyć intensywna. Przypominam, do czwartego marca można zgłaszać kandydatów na radnych. Do czternastego marca można zgłaszać kandydatów na wójtów, burmistrzów i prezydentów. I siódmego kwietnia ten najważniejszy akt, czyli głosowanie na swoich najlepszych kandydatów, którzy będą pełnili funkcję czy też burmistrzów, czy prezydentów. dwudziestego ósmego o godzinie siedemnastej marca w Teatrze Miejskim w Sieradzu przygotowaliśmy dla Państwa otwarte spotkanie z kandydatami na prezydentów. Debatę. Po raz pierwszy debata będzie realizowana na żywo. To jest taki moment, w którym można się utwierdzić w przekonaniu, czy dokonuje słusznego wyboru, bo to jest tydzień dosłownie przed samymi wyborami i przed świętami. Podobna sytuacja będzie miała miejsce w Łaskim Domu Kultury, tam również, ale dwudziestego szóstego o siedemnastej zapraszamy na otwartą debatę z udziałem mieszkańców. Tam będzie można zadać pytania wszystkim kandydatom, którzy do czternastego marca po prostu się zgłoszą i wyrażą chęć rywalizacji o stanowisko czy też prezydenta, czy też burmistrza. Najważniejszym dla nas, tak mi się wydaje osobiście, jest to, aby uczestniczyć w tym akcie głosowania. siódmego kwietnia zachęcam Państwa, nie bądźcie obojętni, podejmijcie decyzję i idźcie głosować na swojego kandydata. O wszystkich programach związanych z wyborami będziemy Państwa na bieżąco informowali na naszych stronach internetowych, na Facebooku i podczas serwisów informacyjnych w telewizji.